Hej, hej, siemanko, w dzisiejszym odcinku z LEGO Skywalker Saga spotkamy się z naszym mistrzem Yoda. Mamy się udać na Dagobah, aby znaleźć właśnie mistrza Jedi, czyli Yodę. Ale zanim to zrobimy, mamy Kyber Kometę na naszym radarze. Czekajcie, gdzie ona tu jest? Gdzieś ja ją widzę. Moment. O! Pięknie! Lecimy. Ło, szybko poszło. Kolejne 5 Kyber klocków na nasze konto właśnie trafia. No zobaczcie, że nasza galaktyka naprawdę już jest w znacznej części odkryta. No i tu mamy podróż. Dobra, no to co? Lećmy. Przestrzeń Dagobah. Lecimy.
Obi-Wan mówił, że na Dagobah jest mistrz JEDI, Yoda, który mnie wyszkoli.
Tutaj są jakieś kometki.
Nie wykrywam miast ani technologii, ale sporo odczytów form życia.
Nie widzę żadnej komety. Chociaż jest.
Coś tam ewidentnie mieszka.
Jest kometa. Są chyba najważniejsze komety w grze, co? Dobra, zrobione. I przejdźmy do naszej misji w takim razie. Tak jest, kontynuujmy tryb fabularny.
Trzymaj się!
Uj, się zaczyna. No lądowanie nie będzie należało do najmilszych. Wow. Prosto w bagno.
Artu?
<laughs> Ten co wpadł. Chyba jest wodoodporny, co? <laughs> O ile się coś nie czai właśnie w tym bagnie. Pewnie jakieś potwory są. O. Żabka.
Ty bardziej uważaj.
Dobra.
Na pewno jest bezpiecznie. Robi się ciemno. Przygotujmy obozowisko na noc. Gdzie był ten sprzęt?
Okej.
Świetnie.
Niech się porozglądam trochę.
No nic, nie będę po niego płynął. Rozejrzyjmy się.
Się widzę, ile tu jest rzeczy do ogarnięcia. Wow, tutaj jest kyberklocek już od razu. A tu co jest? Czekajcie. Tu mi każe pociągnąć. Więc tak też robię. Tutaj to samo. Okej. Jeszcze raz.
Czy ja tam coś widziałem? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Co to jest?
Ktokolwiek tu mieszka, nie ma go chyba w domu. Przygotujmy lepiej obozowisko.
Zestrzelony. Przygotujmy obozowisko. No dobra, no to jakiś szałasik by się przydał. O, łóżko mam. Jakiś telewizor.
Może odciągnie trochę robactwo i spłoszy cokolwiek, co się kręci w okolicy.
<laughs> Patrzcie, a myślałem, że to telewizor. Dobra, i wracamy do misji, co? Tryb fabularny, okej.
Teraz tylko znaleźć tego Jodę, o ile istnieje.
Sam przyszedł.
Broń swą odłóż, krzywdzić cię nie chcę.
Szukam mistrza Jedi.
O, Jody, Jody poszukujesz.
Nie wiem nawet, co tutaj robię.
<laughs> Jak go pyka!
Tracimy tylko czas.
Uczyć go nie mogę. Cierpliwości mu brak.
Nauczy się i jej.
Yoda!
Gotów nie jest.
Jestem gotów, ja... Ben! Mogę być Jedi! Ben, powiedz, że jestem...
Okej.
Gotów jesteś? Co o gotowości wiesz? By Jedi zostać, trenować, ćwiczyć, uczyć musisz się.
Co on na mnie będzie jechał?
Dobra, od czego mam zacząć?
Najpierw tę próbę prostą ukończyć musisz.
Plecak Yoda. Ukończ kurs treningowy mistrza Jody. O, znowu to samo. Nie wiem, co to za robocik jeżdżący. Dobra, przejdę do kolejnej części. Aha, czyli muszę po prostu podążać za wskaźnikiem. Skocz. Skocz. Dobra, jeszcze raz.
Tak, siła Jedi z mocy płynie. Ciemnej strony jednak strzec musisz się.
Wystarczy w sumie klikać tylko. Myślałem, że będę musiał walczyć o jakiś balans czy coś.
Mocy użyj, kamień podnieś. Na wyżyny nowe wespniesz się.
Kamień podnieś. Podnieś. A, tutaj. Dobra, lądujemy, lądujemy. Trzeba tutaj troszeczkę precyzji. Dobra, jeszcze jeden. Aha, to ma być tak, o. Dobra, do góry, do góry, do góry. A, ja chcę tak, ja chcę tak. Jest, dobra. A co to za dziupla? Mogę tu wejść? Patrzcie, wlazłem. Co to? A, mogę sobie tu wejść. Dobra, mniejsza z tym. Z Jodą na plecach nigdzie nie wskoczę. Przynajmniej tak sobie myślę. Tu może to zrobimy, co?
Ja tu muszę wejść. Tak, muszę tu wejść. Jest. Udało się. No nie. To nie jest wcale takie proste. Dobra. Na linę. Wow. Rozhuśtać się muszę. Wow! Ale poleciałem.
Gniew, strach, agresja.
Wow.
Mocy ciemna strona jest to. Łatwo płyną one. W trakcie walki wyzwalają się.
Tutaj trzeba mieć dobry timing. Rozhuśtajmy się jeszcze. I teraz.
Jestem już mistrzem Jedi?
Ten, co niecierpliwy.
Jeśli ścieżką ciemności podążysz, przeznaczenie twe na zawsze zdominuje ona.
Dobra.
Pochłonie cię, tak jak ucznia Obi-Wana.
Vadera.
Dobra. Już chyba wiem, o co kaman. No i co, udało się, nie? Trzeba było po prostu się mocniej skupić i udało się.
Niczego dziś więcej nie nauczę. Spytań umysł swój oczyść.
Czekaj, coś tu jest nie tak.
Ciemnej mocy strony silne miejsce to jest. Zła siedliskiem, a ty w głąb jego wejść musisz.
Aha. Takie buty. Pełno tutaj jest rzeczy do zrobienia, ale są takie wyjątkowo do rozkminy, także dobra. Nie ma co, bo zajmie mi to naprawdę dość długo. Nie mam żadnego pomysłu, gdzie może być ten piąty przycisk. Także co, wejdźmy do tej jaskini tajemniczej. Ale dziwnie mi tutaj się patrzy w ogóle teraz. Co jest takie rozmazane? Jaskinia zła. Dobra. Tu jest jakieś rzeczy. Co tu Vader robi? Serio? Walka z Vaderem?
Ty.
Wow. Tego się nie spodziewałem. Dawaj, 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 dawaj.
Ale piękny combo. Uuu. E? Okej. Przejdźmy do drugiej linii fabularnej. Co tam w kosmosie słychać? Tam oczywiście wielkie plany. Han Solo teraz.
Dobra, Chewie, znikamy stąd.
A oni są w tej komecie w środku. Chyba w komecie. Czemu to ma zęby? Aha! Takie buty. No ale jak to możliwe, że taka dżdżownica by żyła w komecie? No oczywiście fantazja. Star Warsowa fantazja.
Wynośmy się. To co, nadświetlna?
Ale ciekawa wizja, bardzo ciekawa.
To nie fair. Musimy gdzieś znaleźć jakąś bezpieczną przystań. Bespin, dosyć daleko, ale chyba damy radę.
No a jak żeby inaczej. Już napęd działa? Chyba tak.
Oby ten Bespin był tak bezpieczny, jak mówisz.
Okej, wyląduj na Bespin.
Spokojnie, księżniczko. Znam tam kogoś, kto się nami dobrze zajmie.
No to lecimy na Bespin.
Nadlatująca jednostko, proszę o identyfikację. Macie przepustkę na lądowanie?
Oczywiście, że tak.
Nie, nie mam przepustki. Chcę się skontaktować.
Ach. Dobra, szkoda gadania. Czas tutaj działać. Oj, coś cieknie. Najgorzej. Plamy z oleju ciężko zmyć. O, jaka fryzura nowa.
<laughs> Jak tam, stary piracie? Ale dobrze cię widzieć. A u ciebie jak, Chewbacca?
No, jak zawsze.
Widzę. A cóż my tu mamy?
<laughs>
Nazywam się C-3PO, relacje człowiek-cyborg.
Tutaj w chmurach jesteś na swoim miejscu.
O nie! Ja!
Och, jest niezwykle przyjazny.
Przecież to chłop!
Tak. Niezwykle.
No, to po co tutaj jest?
Dobra, miasto w chmurach. Bespin.
A, parę nazw.
Odblokowano nowe misje.
Pomyślałem, że możesz pomóc.
Idź za Lando Calrissianem.
Chcesz coś zrobić z moim statkiem?
No chyba dam radę.
Twoim? Ej, przypominam, że uczciwie go przegrałeś.
Chodzi o hipernapęd.
W porządku, każę swoim ludziom się nim zająć.
Magnesik działa.
Może tak przepłuczemy razem gardła?
No dawać, napijemy się coś. Coś nie coś. <laughs>
Zapraszam wszystkich, rzecz jasna.
Co on tu robi? Aha! Dawaj, bananem! O, burgerem! Też dobrze! Pizzy jeszcze brakuje.
Będziemy zaszczyceni, jeśli do nas dołączycie.
Uuu, jeszcze cieplutki kurczaczek. Aż mi smaka zrobili, no.
To prymitywny obiekt, ale powinien wystarczyć, żeby zamrozić Skywalkera na czas podróży do Imperatora. Sprawdzimy to na kapitanie Solo.
Ten układ robi się coraz gorszy.
O kurde, ale wpadliśmy. Ja.
Kocham cię.
No to po zawodach. Okej.
Wciąż żyje. Idealnie zahibernowany.
Ty możesz zabrać pana Solo do chata Jabby. Przygotuj komorę na Skywalkera. Karlisian, zabierz księżniczkę i Łukiego na mój statek.
Okay. Nieciekawie, nieciekawie.
Co ty niby wyprawiasz?
O co kaman?
Nigdzie nie pójdę, póki nie odzyskamy Hana z rąk tego łowcy nagród.
Więc weźmy Sokoła i za nim.
Dobra, bierzemy z koła. Czekajcie, to jest jakiś zestaw. O. Użyj. Potrzebuję klucza pewnie, co? Co działa? Hasło niepoprawne. Może to? O nie. Dobra, nie mam więcej haseł. Dobra, to lecimy.
A ty właściwie co robisz? Wow, Karlizja! Vader ci nie kazał zabrać więźniów na jego... Nowe zasady gry.
Też polecam rozwalać i zdejmować hełmy, bo to potrzebne do achievementa. No znowu ten pojazd mały. Lecimy zgodnie z fabułą.
Wiesz, że zamrozili tego szuflera
O, on ma mocniejszą broń. No nie stać mi w kurde w moim celowniku. O. Czemu jest friendly fire? To jest niefajne. Czemu mogę rozwalić swoich kumpli, no? Tutaj co? Kolejne trzeba... Hasło? Nie, droid. What? Gdzie ja jestem? W jakimś złomowisku.
Dogoń łowcę nagród. Mamy otworzyć to, naciśnij. Teraz. Okej. Mamy przejście. Tylko dokąd? Tędy nie. Tędy. Czuj, co tak powoli biegasz? A, tu otworzyliśmy sobie. Dobra, tu naciskamy i co teraz? A, kolejne przejście. Czy ja tam mogę wejść? Co tu jest? Nie wiadomo, ale jest zestaw. Ewidentnie jest tu zestaw. Może coś tu trzeba było kliknąć? O, otóż to. Dobra, to się przemieli. Czy się nie przemieli? A, po prostu musiałem to rozwalić. O, kurczaki, no. Dobra, udało się. Chociaż jeden zestaw musi być. Uuu. Z zaskoczenia za stówę? Na jednego hita? Kto by się spodziewał?
Dół leci z Fetem i Solo! Zatrzymać ich!
Szturmowcy przed nami!
Ale headshoty idą. Uuu. Rozgromieni, dosłownie. I prawdziwy Jedi od razu na wstępie. Uuu, jaki zachód słońca.
To on. To statek Boby Fetta.
Pięknie.
Han!
Chodźcie, musimy śpieszyć do Sokoła. Moi kompanii pewnie naprawili już hipernapęd.
Pewnie!
Te flagi muszę rozwalać? Chyba nie.
O, jest kolejny szturmowiec.
Próbuję przejść przez te drzwi, strzelać!
Wzywam wsparcie!
Sokół Millennium nie ma prawa opuścić lądowiska.
Odbiór!
Zrozumiano?
Damy radę, czekajcie, no. What?
Blokują mi dostęp, a to moje miasto! Moje!
Chyba masz tu problem ze szkodnikami, to znaczy szturmowcami.
Och, gdyby tylko był z nami Artu. Przyznam, iż zaczynam tęsknić za tym małym gadułą.
Tu trzeba jakąś kartę.
Nie martw się. Odzyskamy tę kartę.
Czy tutaj trzeba będzie przejście jakieś odblokować? A, muszę się przebrać za szturmowca w takim razie. To dlatego jednak były te części tych klocków. Załóż. A, tutaj trzeba będzie to zrobić, dobra. Ale cóż, mogę też spróbować się przebrać, nie? Potrzebujesz tylko głowę. Nie ma żadnej głowy. Jak to brzmi? Potrzebuję tylko głowę. Nie wiem, czy to jest aż tak mega potrzebne, ale chcę sobie spróbować. Dobra, jest, mam pełny ekwipunek. Dobra, dawać speeda. Strasznie powoli biegamy w tym odcinku. I jest. Uwaga, dół, góra, lewo, prawo. Dół, góra, lewo, prawo. Dobrze, że nie ma 6 zagadek. Rzuć granat. A, to jest to! To bez sensu, po co ja to robiłem? Dobra. Idziemy dalej. Lando. Tutaj Lando będzie mógł się wykazać.
Wasze wspaniałe miasto w chmurach należy do Imperium. I ta kupa złomu na platformie też.
Tu, tu.
Rany, ale fajnie dogadywać rebeliantom zza laserów.
I porobieni. Gdzie jest moja Leia?
Dziękuję.
Nie!
A teraz pozbądźmy się tych imperialnych drani z miasta.
Dobra. I co to jest? Nie wiem, co ja zrobiłem teraz. A nie mogę go zniszczyć.
Ta winda nie działa! Żołnierze, wsparcie!
O, jakiś alarm. Wow, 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 wow. Czuj ma dobrą broń. Jest na hita.
I cyk. Easy peasy poszło. Tutaj co jest? Czemu nie mogę tego rozwalić? No co jest? Czemu się zacięło? A, czekajcie. Muszę pociągnąć tam chyba, tak? Będzie kolejny zestaw. Jest! Znajdź sposób na dotarcie do Sokoła Millennium. O, mamy kartę!
Szybko, do Sokoła, zanim ten statek odleci z Hanem.
Prawie jej nie zauważyłem. Dobra, i znowu musimy biegać i wracać. Czyżby to tu? No nie! Podnieś. Podłącz. Udało się. Kolejna walka.
Wiedziałem, że się uda.
Ta, wiedziałeś.
Ani śladu po łowcy nagród. Dalej, czas wracać do Sokoła.
Mam nadzieję, że się uda bez jakichś trudności.
Chyba się nie opłaca. Stój, zobacz, co możesz zrobić.
Czekajcie, czegoś brakuje. Co jest? A Chewie musi to naprawić.
Nie da naprawić statku!
Moment, może się schowam się tutaj, co? Zróbmy to tak po prostu, co? A, bo ja jestem przebrany, dlatego mi tutaj pokazuje na zielono. Żeby w nich nie strzelać. Te osłony musimy rozwalić.
Zatrzymać futrzaka, zanim naprawi statek.
Czy możesz szybciej przebierać swoimi wielkimi łapami przerośnięty obiekt?
Dobra, po prostu będziemy spamować i strzelać cały czas.
Ten statek nie ma prawa odlecieć.
Ile już? 1/3 naprawiona. U, ale klocuchów wpadnie. Ten gdzie poleciał, co jest?
Sterto futra, czy to zawsze tak długo zajmuje? Przypominam, że się śpieszymy.
Co teraz? Jakiś pojazd.
Strasznie nie lubię tego łowcy nagród.
Nie tylko ty.
Aha, to ten łowca nagród. No i co, mamy atakowanie na dwie flanki teraz?
To tyle z twojego miasta, he?
Żeby tylko nie ruszali moich peleryn.
Kurde, jak go zniszczyć teraz? Dobra, poszedł. O, a tu się dopiero rozpętało.
Kurde. Nie! Czym on strzela? Co to za torpedy? Ja mu nic nie robię. Gdzie on jest? Już naprawiliśmy? Au, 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 au! Dobra, zrobione. Uciekamy stąd. Nie no, to jest nie do zrobienia. Ach! Za dużo ich. Wow. C-3PO, gdzie twoja głowa? Wow. Ale udźwiękowienie. Normalnie słyszę, jak mi strzelają między głową. Co? Nie ma kluczyków?
Poprzez moc rzeczy ujrzysz, miejsca inne.
Han? Leja! Widziałem miasto w chmurach.
Przyjaciół masz tam.
Muszę do nich ruszać.
Ciebie i twoich zdolności chce imperator. Z tego powodu twoi przyjaciele cierpią.
Okej.
Ale mogę im pomóc. Czuję moc. O nie, już tego nie wyciągniemy.
Dobra. I mamy podsumowanie kolejnego poziomu. Też sporo monet wpadło i tym razem wyzwania poziomu żadne się nie udały. Ni zestawy, chyba tylko dwa, tak jest. Postacie i statki. Odblokowano Hana Solo, część piąta. Lando Calrissian, część piąta też to samo. Leia, miasto w chmurach. No i Leia z części piątej. Dużo skinów, kurczę, jest. Boba Fett do kupienia i statek Boby Fetta. Całkiem, całkiem udany odcinek, ale co będzie dalej, dowiemy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie do końca. Do zobaczenia już niebawem. Na razie, siemanko i cześć!